Siemanko. Siemanko ludzie. Yy, dzisiaj reagujemy na piosenkę Goat, Goat, Goat od Czajnika. Ostatnio przepraszam, że nie było dźwięku. Dosłownie miałem wyłączony dźwięk i chyba tam trzy filmy były bez dźwięku. Reakcja na Palionowo i Piwo Janka. A teraz chyba mnie słyszycie, ale dobra. To można. Bardzo was przepraszam, ale dobra. Lecimy.
Tu miała być taka epicka przemowa, że
Jaka epicka przemowa.
przeszliśmy wiele, ale liczy się to, ile jeszcze przejdziemy. A najważniejsze jest to, że przejdziemy razem.
To jest taka przepowiednia jakby.
Każdy z nas to.
Ty, jaki edit! Patrz to.
Liczy się to, ile jeszcze przejdziemy. A najważniejsze jest to, że przejdziemy razem. Czy nie?
Patrz, każdy się zmienia.
Każdy z nas to.
Goat! Patrz. Siedzą tak na koszu. Ludzie tu grają na tych trąbkach.
Rzuca trzy, gdy poda brat mu. Każdy z nas to.
Goat. Gdzie oni są w ogóle?
Skład na lato, nie na lato. Odpalaj nam symulator. Głowa paruje mi od tych pomysłów. Sam nie
Jakich pomysłów? Yy, na filmach czy co? Nie rozumiem.
wiem, w co ja się zaraz pakuję. Twoich przyjaciół ja biorę w cudzysłów.
Czemu śpiewa tylko Czajnik w ogóle? Uuu, co to jest za fajny ten pokój.
Moich przyjaciół zabiorę
Oni ci coś na trąbkach grają.
na Kubę. Pliki, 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 pliki wszędzie. M P cztery
M P cztery?
albo J P E G. Tobie to by już buzował dekiel. Ja chcę robić tego jeszcze
Dekiel.
więcej.
Hej widzu, mam cute top, no i mam biżu. Low-key swag stylu na zbyciu. Móc to chcieć, znaczy chcieć to móc. Ja chcę mieć
No, pierwszy raz słyszymy ją. Do jutra nie było jej. W piosence do jutra nie było. I śpiewała. Spoko.
codziennie tak w życiu. Ja i moja familia, nie wymienię ich za milion.
Oni, ona tak śpiewa strasznie wysoko. I ona czasami tak, i ona tak dziwne słowa mówi.
Nie robimy nic byle jak, robimy, żeby nam wyszło.
Cały dzień i całą noc.
Cały dzień i całą noc. Ja, ja cały dzień i całą noc mogę, nie wiem, w kiblu srać.
Robimy, żeby nam wyszło. O,
Ale co wyszło?
o, cały dzień i całą noc. Bo
To, o kurde! Patrz to! Jaka piłka!
robimy, żeby nam wyszło. O, o, cały dzień i całą noc. Bo
Pa, jakie zbliżenie, ta ładna piłka.
Każdy z nas to.
O kurde, jaka akcja.
Gramy w to aż do upadku. Rzut za trzy, nie poda brat mu. Każdy z nas to.
Nie poda brat mu. Co to było? Chłop się zawiesił w koszu.
Skład na lata, nie na lato. Odpalaj nam symulator. Każdy z nas to.
Dobra, akcja.
Gramy w to aż do upadku.
Ej, kto trafi?
Za trzy, nie poda brat mu. Każdy z nas to.
Ci mnie irytują, co na tych trąbkach.
Skład na lata, nie na lato. Odpalaj nam symulator.
Faul. Faul. O ten. Justek.
Coś nie coś potrafię, ja młody Leo Messi, sam bym ogarnął sprawę. Przybijam piątki z ziomem, wersy na
Leo Messi, który trafia do kosza?
dychę kładę. Każdy z nas daje radę, to wszystko zgodnie z prawem.
Żadnego wezwania do sądu, a mówię wam, że jestem goatem. Ja mówię.
Goatem.
Żadnego wezwania do sądu, a mówię wam, że jestem goatem.
Jesteś goatem? Goatem? Tym goatem? Tym kozą?
Ja mówię, co sądzę, nieważne pieniądze, ubrania czy Porsche. Się nie zastanawiam, ja tylko się staram, by było nam dobrze. A z nimi to proste.
Myślałem, że już nie wstanę, kiedy skończyłem na glebie. Szczęście chodzi ze mną w parze.
No ostry śpiewa nagle.
Ze mną zawsze numer siedem. Ale goat, ale goat, ogarnął całe zło. O. Myślałem, że tego nie dźwignę, ale z nimi to byłoby dziwne.
Ale przejście. Sam? Nagle trafia pewnie. Ale czysto.
Każdy z nas to.
Ile osób?
Gramy w to aż do upadku. Rzut za trzy, brat mu.
The Winners!
Każdy z nas to.
Oni. Goat!
Skład na lata, nie na lato. Odpalaj nam symulator.
Symulator.
Boże, on jak zawsze odwala. Dobra. Fajne. Bardziej mi się podobało na pewno. W sensie ta piosenka była lepsza niż ta do jutra tutaj. Ale teledysk był lepszy do jutra. Na stówę. Dobra, no to tyle. W sensie, o, o, ocenki nie dałem. No, mi się jakoś nie podobało, ale szczerze mogło być lepiej, ale tak siedem na dziesięć. No to dobra ocenka. Nara. Lepsze była piosenka. Dobra.